Witam Państwa bardzo serdecznie. Już za chwilę przedstawię Państwu listę 7 inicjatyw, które otrzymają dofinansowanie w ramach konkursu Zmieniaj swoją wieś. Chcę również powiedzieć, że na konkurs wpłynęła rekordowa liczba wniosków, aż 17. Bardzo się cieszymy, że konkurs wzbudził wśród Państwa tak duże zainteresowanie. Jest dla nas jasne, że chcą Państwo czynnie uczestniczyć w życiu kulturalnym naszej gminy, włączać w nie lokalną społeczność. Dziękuję także Społecznej Komisji Konkursowej za owocne, rzetelne i długie, bo trwające aż 8 godzin obrady. I drodzy Państwo, za chwilę przedstawię Państwu protokół z posiedzenia Komisji Społecznej. Komisja w składzie Krystyna Hepner, Alicja Adamczyk, Maria Rauhejna, Danuta Waroś, Andrzej Gajdziński po zapoznaniu się i analizie 17 zgłoszonych w toku konkursu wniosków oceniła 15. Maksymalna liczba punktów to jest 100. Nazwa inicjatywy. Na pierwszym miejscu uplasowała się inicjatywa Ocalić od zapomnienia Wrastanie w Dzierżązno Wielkie. Autorem jest Grupa Odnowy Wsi Dzierżązno Wielkie, która otrzymała punktów 93,8. Na drugim miejscu mamy inicjatywę Dębogórskie Rodziny. Autorem jest Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Dębogóra i jej okolic. Inicjatywa ta otrzymała 91,4 punkty. Trzecie miejsce zajęła Kuźniczka Kuźnią Talentów, warsztaty z makramy, szałowe inspiracje ze sznurka, artyści gminie Wieleń. Ta inicjatywa otrzymała 77 punktów i autorem jest Koło Niezależnych Twórców Ziemi Wieleńskiej oraz Rada Sołecka Wsi Kuźniczka. Czwarte miejsce zajęła inicjatywa Marianowo i Herburtowo Przyjaźń z kulturą autorstwa Sołectwa Wsi Herburtowo i Marianowo. Zdobyła 67,4 punkty. Na piątym miejscu mamy inicjatywę Skosztuj kultury w swojej gminie. Zapoznanie mieszkańców Zielonowa z możliwościami udziału w działaniach o charakterze kulturalnym na terenie gminy.
Autorstwa grupy inicjatywnej z Zielonowa zdobyli 62,2 punkty. Na szóstym miejscu mamy projekt pod tytułem Śpiewać i tańczyć każdy może, trochę lepiej i trochę gorzej z Roska. Zajęła 58, zdobyli 58,8 punkta. Na siódmym miejscu inicjatywa Było we Wrzeszczynie, ocalić wspomnienia, historia wsi naszą siłą. Autorstwa Koła Gospodyń Wiejskich we Wrzeszczynie zdobyli 56 punktów. Wszystkim laureatom serdecznie gratulujemy, a pozostałym dziękujemy pięknie, że przystąpili do projektu. W imieniu burmistrza Wielenia, pani Elżbiety Rybarczyk i Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Wieleniu zapraszam Państwa na konferencję i warsztaty pod nazwą Gmina Wieleń silną aktywnością swoich mieszkańców. W dniu 23 czerwca o godzinie 15:30 w Ośrodku Kultury Szczelnica w Wieleniu. Na konferencji będziemy prezentować raport z twórczej diagnozy potrzeb kulturalnych, inicjatyw społecznych mieszkańców miasta i gminy Wieleń. A także na warsztatach spotkamy się z laureatami konkursu Zmieniaj swoją wieś. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy.